Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Ten, kto za bliźnich gotów oddać życie swoje, nie zważa w czynach swych na trudy ni znoje. To hasło przyświecające strażakom, ochotnikom z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Olsztynie koło Częstochowy, która w tym roku obchodzi jubileusz 90-lecia istnienia. Z tej okazji mam zaszczyt przedstawić losy strażaków ochotników z mojego okręgu wyborczego, który od niemal wieku chronią mieszkańców Olsztyna i ich domostwa, czuwają nad bezpieczeństwem w czasie kataklizmów, usuwają szkody wyrządzone przez przyrodę, szanują polską tradycję, dając przykład godnej postawy następnym pokoleniom. Straż Ogniowa Ochotnicza powstała w Olsztynie w 1925 roku. Jednostka liczyła 24 członków, a jej pierwszym prezesem został Czesław Miller. Początki były skromne. Do akcji ratowniczych musiały wystarczyć beczki do wody. Z akcji gaśniczych. Od mieszkańców pożyczano konie do zaprzęgu wozu strażackiego. 4 lata po utworzeniu jednostki wybudowano drewnianą remizę, do której dobudowano scenę. Powstała sekcja teatralna, która zaktywizowała społeczność lokalną. Wkrótce z inicjatywy członków OSP i dzięki finansowej pomocy gminy utworzono orkiestrę dętą. 16 osób z organistą olsztyńskiej parafii, panem Balcerskim jako kapelmistrzem. 15 marca 1935 roku zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Spraw Wewnętrznych oraz Związku Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej przyjęto statut jednostki oraz zmieniono nazwę na Ochotnicza Straż Pożarna. Podczas II wojny światowej strażacy ochotnicy z Olsztyna wykazali się wielką odwagą, mając zapewnienie okupanta, że prowadząc działalność ratowniczą nie będą wywożeni do Niemiec. Wykorzystali ten fakt, przyjmując swoje szeregi i ukrywając w ten sposób członków Polski podziemnej. Ponadto po upadku Powstania Warszawskiego w Strażnicy został zorganizowany punkt sanitarny do przesiedlonych mieszkańców Warszawy.
Po zakończeniu wojny w 1948 roku w jednostce powstała żeńska drużyna sanitarna i koło sportowe. Druhowie OSP Olsztyn podjęli starania o wybudowanie nowej remizy i dzięki ofiarnej pomocy mieszkańców udało się to już w 1965 roku. Lata powojenne to okres odnawiania sprzętu ratowniczego jednostki i doposażenia w nowy, w tym długo oczekiwany samochód bojowy Star 25 SBM. 22 maja 1966 roku OSP w Olsztynie otrzymuje sztandar, którego przekazanie było możliwe za sprawą starań strażaków i ofiarności mieszkańców. W latach 80. i 90. strażnica przechodzi gruntowny remont. Wymieniono strop budynku, pokrycie dachowe, okna, dobudowano kolejne pomieszczenia oraz otynkowano budynek z zewnątrz. W tym okresie dzięki wsparciu darczyńców doposażono jednostkę w sprzęt oraz zakupiono samochód gaśniczy. Od początku istnienia jednostki druhny i druhowie z Olsztyna doskonalili swoje umiejętności, biorąc udział w zawodach sportowo-pożarniczych, manewrach, ćwiczeniach na obiektach, współzawodnictwie, akcjach powodziowych. Jednym z sukcesów żeńskiej drużyny było zajęcie pierwszego miejsca podczas zawodów rejonowych w Blachowni w 1988 roku. 15 marca 1995 roku OSP w Olsztynie zostało wpisane do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, a jednostka zyskała nowy sztandar, którego uroczyste przekazanie nastąpiło w 70. rocznicę powstania. To niewielki wycinek dziejów jednostki z Olsztyna. 90-letnia historia OSP to przede wszystkim setki uratowanych istnień ludzkich i domostw, bezinteresowna pomoc i ochrona. Niestety w czasie tej długoletniej służby z szeregów jednostki odeszło też wielu druhów. Niektórzy z nich, jak świętej pamięci Rafał Młynarczyk, podczas niesienia pomocy mieszkańcom Olsztyna. Doceniając wieloletnią działalność Ochotniczej Straży Pożarnej w Olsztynie, chciałbym dziś podziękować wszystkim członkom jednostki za ich wytrwałość w tej trudnej i odpowiedzialnej służbie drugiemu człowiekowi oraz ojczyźnie. Wasze zaangażowanie w działania ratownicze, a także w życie społeczne i kulturalne gminy jest nieocenione.